I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Jakub Kowalski. Zapraszam Was na kolejny film. Tym razem na tapetę weźmiemy majówkę. Majówka już tuż, tuż, coraz bliżej. Ja Wam chcę powiedzieć, gdzie, w jaki sposób i na co. To pewnie zastanawiacie się, co Wam się sprawdzi. Tak więc dobra, lecimy. Kopyto 4L, czyli tak samo perełki, później tak patriotycznie bardziej jakieś wąsy, sponiewierana, polutowana. Co jest? Wydaje się, nie mam. Tutaj to jeszcze nie gryziony ten relaksik, to jest jakaś nowa guma, w ogóle inna guma, twardsza jakaś, też nowy relaks. No i dalej lecimy dalej w relaksa. Szat. Tak, szat, szat. Super guma. Też potrafiła otworzyć wodę już gdy cała ta masa przynęt, które posiadam, sprawdzonych nawet nie dawało nic. To właśnie taki szadzik, czy te mniejsze kopytko relaksa, tak, zadziała. Może po prostu fart, trzeba, tak jak już mówiłem, znaleźć się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i rzucić szczupakowi na łeb. I wtedy mamy właśnie efekt. Rewelacja guma, mam ją zawsze z sobą. Kopyto 6L. Dalej. To jest majowe łapanie, tylko że przy trzcinach na tym moim bezrybnym jeziorku ta guma otworzyła pięknie wodę. Z jednego miejsca po trzy fajne szczupaki wyjeżdżały. Jankesik, szóstka. Pięknie to chodzi w wodzie normalnie. I tu Jankesik. Czwóreczka. To jest super. Mikado Fish Hunter. No i Fish Hunter Magma. Na to jeszcze nic nie złapałem, ale to, co to robi w wodzie, masakra. Właśnie na takie majowe łapanie gdzieś między zielskami, rdestami puścić takie coś. Super. Mam nadzieję, że tak będzie. Dobra, lecimy dalej. Berkley. No to jak Berkley, to teraz już te nowe, które wyszły.
Pod koniec zeszłego roku, jeżeli się nie mylę. Na tego stawiam najbardziej. No już tutaj ten Fire Tiger oklepany wszędzie. Nie powiem, że nie będzie łowny, ale się okaże. Abu, McPreye. Nieduża 12-centymetrowa gumka potrafi też fajnie zamieszać, delikatnie chodzi. Ogonek fajnie zamiata, nie za mocno. Mały ogonek, delikatna, migotliwa praca. Coś w podobie do bestii, tych małych. Tylko tutaj się troszkę bestia bardziej wykłada. Ogonek też, tak jak widzicie, malutki. Fajnie to razem kręci. Dało też kilka fajnych rybek też w takich właśnie ciężkich momentach, gdzie mówię, a spróbuję, założę i jest. Foksik, no to już jest super sprawa. Tu takie trzy wybrane musi być. To z tych mniejszych jeszcze będzie szesnastka bodajże, jeżeli się nie mylę. Minus tylko odpadają oczy. No i teraz już klasyk klasyków. Baltic Pike, super sprawa, też potrafi odczarować. No i Classic, jeżeli się nie mylę. Ciężko dostępna guma już w tym kolorze, ale bomba. Jeszcze z Westina. Puść. <coughs> Jeszcze z Westina też Shadtis, tylko że slim. Fajnie migocze na boki, długi. Na jednej kotwiczce dozbrojony. Też potrafił otworzyć mi wodę. Dziesiątka Ricky the Roach. No i tutaj czternastka i te dwa nowe, co wyszły. No taki, powiem Wam, nawet słoneczny dzień, brokacik. Super. One są w dotyku w ogóle inne niż inne gumy. Są takie inne. Trzeba po prostu to dotknąć, zobaczyć. Są 100 razy lepsze niż na zdjęciu. Heringi, do których ja nie mam osobiście zbyt dużego przekonania, ale używam. Od czasu do czasu założę już jak naprawdę albo się wyłapię, uda się połapać na coś innego, to założę heringa i Daje też jakieś tam rybki, widać, jest polutowany. Do tego, jeżeli zabawa w zielsku, to reela. Tu jest piątka wkrętka, ale nie wiem, czy nie zrobię go w ogóle bez wkrętki. Tylko nie wiem, czy nie będzie mi się obracał. Ale to już zobaczę. Jednego zostawię na tej piątce, drugiego zrobię bez wkrętki. Jak się sprawdzi, to może i resztę też. Nie, staram się nie przyzbrajać gum, już jak mam raz dozbrojoną, to tak zostaje. Wolę sobie dokupić kolejną sztukę, uzbroić ciężej bądź lżej, żeby nie kaleczyć, nie niszczyć gum. No i teraz klasyk klasyków, to już chyba oklepana guma przez wszystkich. Tak jak widać na załączonym obrazku, mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wszystko lutowane, klejone. Dziesiątka kanibal, teraz dwunastka. Zobaczcie, to taki mały Frankenstein. Jak ja nazywam tą gumę, nie mogę wam powiedzieć, bo musiałbym wypikać. No to jest tak zwany policjant. Krawcik. Guma sama w sobie jest piękna. Gruba, mięsista. Mniej wykłada się niż ten poprzedni kanibal. Moim zdaniem mniej lusterkuje. Ogon robi robotę w jednym i w drugim. Ale odwzorowanie tego wszystkiego, jakieś płetewki, jakieś tutaj nawet łuski, no wszystko jest na swoim miejscu, wszystko jest dopracowane, super, kolory też są rewelacyjne. Dla mnie ten jest bomba. To był krawcik, a tutaj burbocik. Też wyjąłem tylko jednego w tym kolorze, jest jeszcze w drugim. Mam, ale nie będę szukał, nie wiem. No i jeszcze flankery. Dla mnie super. Wszystko jest super. Ale ogólnie guma pracuje rewelacyjnie. Zbroiłem ją w ten sposób, żeby właśnie na jesieni pociągać troszkę po zielsku. Fajnie się zachowuje. Tak jak chciałem, spełniała moje oczekiwania. Też jest w różnych kolorach, w różnych rozmiarach. I coś na wiosnę przede wszystkim, żeby pęknąć gumą gdzieś tam w trzcinki, jakieś rzadsze, gdzie nie rzucimy normalną gumą z dozbrojką czy na główce jigowej. Takiego soft for playa na offsecie.
Troszkę mi się wydaje, że tutaj mało jest miejsca na ten offset, że mogło być więcej. No ale nawet dla samego sprawdzenia, czy to faktycznie działa, ma sens, można tak sobie zrobić. Ja kilka gum zrobię właśnie w ten sposób. Do tego od Dama coś takiego. To jest kleń. I teraz tak, jak już te większe, to tak bestie, też piątka wkrętka. To już taka guma moim zdaniem w poziomie bardziej się sprawdza. Więc ja tak samo tych dużych przynęt raczej staram się tak używać. Tutaj Berkleye czternastki, no to już wedle uznania, czy w opadzie, czy w poziomie można nimi rzucać. Takie wybrane trzy modele. Tak samo i te flankery, o których już mówiłem. Tak samo no, bardzo płytko soft for playe. Szesnastka. Westin. Piątka wkrętka. Dwie kotwiczki, można dać jedną, jak tam sobie kto życzy. Wiem, że wystarczy jedna. Dobra. Dalej. Riki Tiki 18 cm. Czternastki już pokazywałem. Dalej, jak już te mniejsze zawiodą, no nie mówię o tych szesnastkach, osiemnastkach, tylko tak do 14, można pokusić się grubo, popróbować. To zacząłbym bardzo wolno, bardzo płytko. Prograb od Foxa. Mam tu dozbrojone na samej wkrętce i mam też dozbrojone 15, dziesiątka, główka, dwie kotwiczki. Można wpiąć tutaj sobie, jak ktoś tam chce, żeby się nie plątało. Lubi się przełożyć trochę ten ogon, ale kwestia ogarnięcia. Do tego też zakupiłem sobie jeszcze od Quantuma Yolo Pike, coś takiego. Po prostu spodobało mi się. I jeszcze druga guma od Quantuma, coś takiego, to ma 26 cm, 64 gramy. Coś w podobie do Prograba.
Brokacik. Powinno się w słoneczku ładnie mienić. Nad czym tu skończyłem? Tak, na tych mniejszych tutaj prograby były. To może tak na szybkości. Bultis. Jego można dozbroić naprawdę w gruby offset. Nie wiem jak gruby, jak duży, znaczy w sensie mi chodzi jak długi, ale podejrzewam, że tu z 7, 8, 10, nawet 0 offset wejdzie. Super sprawa. Cygaro pięknie chodzi na boki, piątka wkrętka, dwie kotwiczki. Na płytką wodę, nawet bez wkręta. Znaczy bez główki na samym wkręcie. Tak samo dziewiętnastka, jeżeli się nie mylę. Shattis. Też dziesiątka to moim zdaniem troszkę może być za dużo na te miejsca, gdzie ja będę na początku łapał. Nie wszystko oczywiście przezbroję tak, że później będę musiał przezbrajać jeszcze raz, bo jest za lekkie, ale część takich gum, powiedzmy z 10 wjadę na 5 albo na 0. Jeżeli coś się będzie odzywało, będzie się sprawdzało, później będę kombinował z kolorami innymi, innymi przynętami. Gobiszat. Rewelacja. Też tak samo na płytką wodę, delikatnie go można wolno poprowadzić. Tak jak tutaj mam chyba dziesiątkę główkę, dziesiątkę wkrętkę na metrowej wodzie, nawet mniej niż metr mi pięknie chodził, nie czepiał. To lecimy dalej. 18 cm to największe pulszady mają. To już są duże przynęty już. Naprawdę piątki, wkrętki. Duże bestie. Tak jak widzicie, tylko sam wkręcik i w poziomie powolutku nad tą łąką, nad tym zielskiem. Ogień. Kopytko. Nie wiem, ile to ma cali. Slider ma 12. To ma ze 20. Około 20. Tak samo i ten demon od Dragona. Porównywalna długość. Też sama wkrętka, dwie kotwiczki. Jak to pięknie chodzi, zobaczcie, to jest... O. To się zawija samo. Tutaj w tym demonie mam, tak, nie miałem tych wkrętów stabilizujących, więc dałem ciężarek od bocznego troka 5-gramowy, jeżeli się nie mylę. Dziurkę zrobiłem lutownicą, mam tą specjalną do lutowania przynęt i ustabilizowałem gumę. Hammer od Dragona. Kupiłem go na próbę, bo nie wiedziałem, co to będzie, jak to będzie się sprawdzało. Ciężka przynęta, to coś waży, jeżeli się nie mylę, około 100 gram. Przypomina delikatnie tutaj z mordy Pikrzada. Tutaj ogon trochę inny. Praca jest rewelacyjna. Nic na niego nie złapałem, ale bardzo mi się podoba i w tym roku na pewno będzie lądował nieraz w wodzie.
Ganki, też coś pod 18 cm, pod 20. Też w miarę ciężkie gumy, mięciutkie, delikatne. Zobaczcie, jak one się gną. Iron Claw. Nie wiem dokładnie, jaki to jest model. Ona już jest trochę sztywniejsza niż na przykład ganki. Tutaj już bardziej to chodzi tak na boki, ale ogólnie guma jest super, też jest z miękkiego takiego silikonu zrobiona. Podobnie jak ganki, tylko że to jest tak jakby usztywniony ten korpus. Zobaczcie, tylko ogon się kładzie. No dla porównania zobaczcie ganki. To już od razu łeb ucieka za łbem. Jest różnica. Dobra, to weźmiemy się teraz za przynęty twarde. Nieduże. Jakieś pajki. To jest Kennard Jackson. Zarąbiście chodzi ten łamaniec. Ten zresztą też. To jakiś drugi Kennardcik, taki już bardziej łódkowaty. Sweeperek. Salmo. Fatso. Dziesiątka. Tak samo i ten sliderek dziesiątka. Dwunastka. To już te dwunastki kilka sztuk sobie kupiłem na takie specjalne okazje, a ten szczególnie. Chociaż próbowałem dorwać tego czerwonego, ale Red Tiger, jeżeli się nie mylę, nie było, to kupiłem tego na takie specjalne okazje, jakieś pochmurne poranki, czy jakieś takie jak w zeszłym roku miałem, gdy wyjąłem na tego Schwarzenkera szczupaczka, który miał tam 90 coś centymetrów, to podejrzewam, że i ten sliderek też by się fajnie sprawdził wtedy, bo było pochmurno, zanosiło się na deszcz, wiaterek. W sumie czysta woda była bardzo przejrzysta na tych jeziorach, na które jeżdżę, ale mimo wszystko ten Schwarzenker zrobił robotę. Auć, auć, auć. Schwarzenker. Nie pamiętam dokładnie modelu. Super. <clears throat> I tak samo tutaj Schwarzenker od Abu na takie właśnie majowe rozpoczęcie. Płytko można go sobie poprowadzić na spokojnie, jednostajnie, ogonek fajnie zamiata. Krótszy jak na przykład w Prograbie, czy gdzie ten drugi? Te Jolo od Quantuma co jest, ale to i tak robi fajną robotę. Takim na przykład mówię soft for playem, niekoniecznie na Ojejku, niekoniecznie na offsecie, a na może być wkrętka i kotwiczka pod spodem, powolutku. Czy tak samo kanibal czy kraft, czy jakiś tam inny. Wkrętka, kotwiczka, bez obciążenia, płyciutko, powoli. Super sprawa. Tak samo też na pewno, czy będzie coś się działo na te mniejsze, czy nie, pójdą do wody trochę większe gumy, no już takie bardziej kotletowate, bo już ten program tam 20 parę centymetrów, ale też na samej wkrętce, powolutku, tak samo jak ta magma. Jak najwolniej będę się starał. Jeżeli to nie przyniesie efektów, no to będę kombinował bardziej, tak? Nie zapominajmy o żelastwie. Nie zapominajmy o żelastwie, o różnych, różnistych tam dżerkach, dżerkusiach, woblerach, czy łamanych, czy niełamanych. Czy taki to jest od Jacksona szczupaczek z 16 cm. Bardzo fajnie chodzi, te łamańce bardzo mi się podobają. Także z mojej strony to tyle. Jeżeli film się podobał, rozwalcie subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczek. I do zobaczenia na kolejnym filmie. Cześć, trzymajcie się, hej.